For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms. Dzisiaj sobie nagramy odcinek dotyczący KvK 1 i KvK 2, bo paru ostatnio graczy do mnie pisało. Ja bym na przykład sparował niektórych dowódców, co sądzę o tych ostatnich zmianach dotyczących Bertranda i nie tylko. I czy to będzie miało wpływ jak na KvK 1 i KvK 2, jeżeli chodzi o te zmiany talentów i znaczy ogólnie zmiany, przepraszam, umiejętności. W sumie talenty też się tam zmieniają, bo tam pojawia się combo damage i smite damage, jak dobrze pamiętam. W tych dev feedbackach, które mieliście ostatnio u mnie na kanale. I tutaj, jakby tak powiedzieć, przede wszystkim skupimy się na tym, czy warto ogólnie iść w epickich dowódców na start, czy warto iść w dowódców powiedzmy typowo, jakby to nazwać, może też legendarnych, a potem zrobić swapa na KvK 3, no bo wiecie, to takie swapy są i wiem, że dużo graczy nowych o tym też sobie po prostu nie zdaje sprawy, kiedy zaczyna grę, bo dalej widzę, że wychodzą pytania, kiedy będą te swapy i tak dalej. Nawet powiem wam, że ostatnio ktoś na content creatora chyba jakiś jeden nowy napisał, słuchajcie, kiedy będą te swapy, bo niektórzy gracze pytają, nie, my nie wiemy, ale no, odpowiedź jest ta sama, że między KvK 2 a KvK 3 pojawi się opcja swapu. Nie wiem, czy to będzie miesiąc takiej możliwości, tak jak my mieliśmy, to jest dłużej, no ale pojawia się opcja swapu i po prostu będzie można to zeswapować wtedy na przykład z dwóch legendarnych dowódców, powiedzmy, którzy byli dobrzy w KvK 1, KvK 2, zeswapujemy sobie na KVK, powiedzmy, już na dowódców dwóch sokowych, mamy jeden fajny, bardzo dobry marsz, nie? Ja ogólnie, jeżeli miałbym patrzeć tak na metę, myślałem wam, żeby to, jakby tak powiedzieć, przedstawić też w formie, jakby tak powiedzieć, takiej też, jak ja zawsze to przedstawiałem wam, jakby tak, nie wiem jak to nazwać, bardziej takiej wykresowej, nie? Bo ja tak zawsze wam to robiłem. I powiem szczerze, że nawet miałem blisko ten temat, że tak chyba to zrobimy, albo po prostu to wypuścimy tak, żebyście to widzieli. I tylko jest jeden malutki szczególik, że nie mogę znaleźć nigdzie takiej typowej mety, żeby wrzucić tutaj dowódców inżynierii, bo nie będę ukrywał, dowódcy inżynierii tutaj akurat w KvK 1 i KvK 2 moim zdaniem dużo będą mieli do powiedzenia. Ale to sobie omówimy może na starcie i będziemy o nich pamiętać tutaj, że będą w tym tierze S, bo ja to tak mogę nawet wrzucić, że powiedzmy, że te dwie złote główki, które tu rzucimy. Próbowałem nawet, wiecie co, znaleźć po jakichś content creatorach, awatarach, tak, no czasem się tak udaje coś takiego dorwać. I chciałem, jakby tak powiedzieć, wiecie, wrzucić to i mieć to tutaj dla was przygotowane, lecz no nie będę ukrywał, że tu jest taka sytuacja, gdzie Kurczę, naprawdę nie mogę nigdzie znaleźć tego awatara, że to wyciąć i tu fajnie tu wkleić, że to mieć, tak? Brakuje mi tych dwóch dowódców, jak widzicie, nawet nowi dowódcy, którzy jeszcze nie wyszli, się pojawili tutaj. Nie wiem, ja to może napiszę do content kreatorów, tam do supportu, żeby oni podesłali ten, bo nie ma ich w ogóle w żadnym pliku, który oni nam udostępniają. No ale ogólnie tak, wrzuciliśmy tych dwóch dowódców inżynierii i mówię, może sobie o nich pomówmy. Jest to tutaj pani Katarzyna i jest to Nares. Katarzyna, jak dobrze pamiętam, jest jako pierwszym dowódcą, Nares jako jest drugim. I są to dowódcy typowo stworzeni pod inżynierię i nie będę ukrywał, jeżeli ktoś jest graczem free to play, a chce sobie pograć i chce zrobić kapeki, a wiadomo, zależy mu na tym, żeby zrobić w miarę dobry ten wynik, to inżynieria nie jest złą opcją, tym bardziej, że to jest epicka inżynieria. Wiadomo, kwestia gearu, tu musicie się zastanowić, w co chcecie iść na starcie, no bo jeżeli będziecie chcieli iść, nie wiem, w piechotę, w kawalerię albo w łuczników, no to wiadomo, wtedy nie będziemy robić tych inżynierów, no bo tu chodzi o to, że potem wiecie, możecie ten gear, wiadomo, do poziomu fioletowego, ten, który tutaj będziecie sobie zbierać, tak? Te fiolety, które są na przykład tak, jak tutaj ja mam tej, to akurat jest do zbierania, wiecie, zasobów, ale jest też taki fioletowy gear możliwy do wykucia lub też niebieski. I wiecie o tym, że my, jeżeli na przykład będziemy mieli możliwość, przeczytam muzykę, że będziemy mieli możliwość to potem przekucia z powrotem, to za goldy dostajecie 100% maców i też możecie potem to zmienić sobie, na przykład, nie wiem, zeswitchować z łuczników na piechotę, ponieważ swap wam też taką możliwość daje i wtedy ten gear, który to sobie zbieracie, możecie sobie zrobić na przykład gear już jakiś bardziej złoty pod KVK 3, tak? Ja bym tak kombinował i myślał nad tym bardzo, ale zacznijmy od tego, że Katarzyna i Neres robią bardzo dobre cyfry na KVK 1. Widziałem raporty, widziałem niektórych graczy, którzy zaczynają do KVK 2 nawet tym pykają i naprawdę są to dowódcy, których warto zrobić z tych epickich. Nie będę ukrywał, że oni obok w sumie tutaj zaraz będziecie mieli Sun Tzu, tak? Gdzie Sun Tzu? Jest tu Sun Tzu. Po Sun Tzu, czy też nawet Baibarasa, to jest taka moim zdaniem tier A, jeżeli popatrzymy na dowódców epickich, bo o legendarnych też sobie tu wspomnimy. Zrobimy taki, nie będę rozbijał tego na dwa, jakby tak dwie części, zrobimy to taki ogólny z tych dowódców epickich. Najpierw będą dowódcy epiccy, potem wrzucimy tam legendarnych z KVK 1, KVK 2, których wszedłbym, żeby wziąć na przykład potem zrobić swapa. Ale z epickich na pewno ta Katarzyna i ten tutaj Neres, który mamy, spokojnie tu by się wmontowali za te dwie złote rzeźby, które widzicie. Sun Tzu z Baibarsem to też uważam, że to jest bardzo mocny setup. W sensie nie razem, bo Sun Tzu oczywiście wtedy bardzo fajnie sobie radzi albo z Bjornem, Albo z Joanną, no ale ich bym bardziej już wrzucał tutaj w ten tier, bo nie robimy pary, tylko robimy po prostu tier, w jakich tierach byśmy ustawiali epickich dowódców. Oczywiście tutaj bym gdzieś wrzucił też Kusunokiego, gdzie ten Kusunoki? Kusunoki z Hermanem, bo to jest bardzo fajna para dla łuczników. Jeżeli ktoś planuje robić łuki i planuje też robić łuki legendarne, to też wam tutaj, przez oczywiście KvK 1, KvK 2 też wam taki setup tutaj pokażę, gdzie moim zdaniem robi naprawdę fajne cyfry. Niektórzy mnie zapytają, gdzie jest Keira. Keira, wiecie co, Keira tak się szybko nie robi, bo dobrze, że Keira się chyba pojawia, nie pamiętam, czy pojawia od razu w KvK 1, KvK 2, w Cerolce, żeby ją robić, bo tam zbieracie głowy, nie, żeby ją zrobić na maksa z Ceroli. Więc Keiry bardziej bym tak bardziej ją wrzucał już do tematu, gdzie tam będziemy sobie mogli ją dorzucić do barbarzyńców, gdzie robimy i tak bym ją maksował. Belizariusza uważam, że tutaj nie będę rzucał w tym takim mecie, powiedzmy, epickich dowódców. Z tego względu, że Belizariusz, dla mnie, ja zawsze Belizariuszem nie lubiłem grać i zawsze mi się Belizariusz kojarzył z jednym, jako farm killer. A nie chciało mi się chodzić, latać po farmach i zbijać taczek. Bo tak Belizariusz działał, nie? Na KvK 1, KV2, gdzie mieliśmy Belizariusza, na plecach był KO, KO i oni wszystkich tam, wiecie, tyrali, nie? Oczywiście mówię o zwykłym Belizariuszu. Więc mi się wydaje, że takie zestawienie tych dowódców jest moim zdaniem epickie, żebyśmy mieli brać epickie, czyli te dwie złote głowy, to tak jak mówię, mówimy o Katarzynie i o Naresie. A jeżeli chodzi o tutaj tych kolejne, no to Sun Tzu z Baibarasem jest bardzo fajna. Janka też wam zaprocentuję, bo w KvK 1, KvK 2 można ją używać tam do bufowania lub też tam, jakby tak powiedzieć, do takiego marszu dodatkowego, który będzie gdzieś tam bufował nam pozostałe 3-4 marsze. Zresztą widziałem już takie zestawienie Joanka z totemem, który latał. Widziałem Joankę, która była na plecach Etelfledy i totem był z Imhotepem. Imhotep też ma bardzo fajny tam skill do bufowania. Więc no, <laughs> kurczę, zresztą widzieliście, Imhotep u mnie był ostatnio w Lotarze. Więc ja bym tak się skupił na epickich dowódcach, jeżeli chcecie na przykład sejwować głowy, nie macie w planach wydania potem 12 rubinów na pierwszego swapa i potem wrzucacie drugi swap, który tam już kosztuje, no te tikety to są już za pieniążki, w zależności jak macie rozwiniętego tego dowódcę, na którego chcecie swapować. To ma bardzo duże znaczenie z tego, którego swapujecie i na tego, którego z tego, którego macie już <laughs> złote głowy zrobione i na tego, którego swapujecie. To poziom ticketów ma bardzo duży, duży wpływ. I tak bym to zostawił w tym momencie, jeżeli chodzi o dowódców epickich. Naprawdę. Zostawiłbym to z tego względu, że No, ja jednak w tym momencie, jak zawsze, odradzałem graczom iście w dowódców epickich i zbieranie głowy i w KVK 3 dopiero te głowy inwestowanie. Bo na epickich dowódcach, uwierzcie mi, jeżeli jesteś aktywny, dasz radę zrobić swoje statystyki, dobre KP. Miałem dwóch takich ziomków na 3090, gdzie te czwórkami potrafili robić lepsze KP-ki niż niektóre te piątki. Mieli naprawdę dobre statystyki. No ale no, wiadomo, coś za coś. Ja pamiętam, że oni chyba w KVK 3 dopiero gdzieś tam, czy w KVK, między KVK 3 a KVK 4 w te piątki zaczęli robić, ale tam było powyżej, na samych te czwórkach chyba ponad 2 biliony KP zrobili, więc no, to byli Wietnamcy, więc wiadomo, oni wiedzieli, jak tutaj się zabawić tą grą. Ale przejdźmy do legendarnych dowódców. W legendarnych dowódcach klasycznie każdy wspomina bardzo często o Mertelu. Mertel dalej uważam, że jest tam brany pod uwagę. W ogóle YSG to jest dla mnie top, jeżeli chodzi o YSG. Aleksandra też tutaj trzeba wrzucić. Co tu mamy? Saladyn. Saladyn to już w ogóle topka. Totem. Ja na razie wrzucam w tier bez KVK1, KVK2, ale ja to też posegreguję. Ethelfleda oczywiście, że tak. Tutaj mamy dalej, co tam jeszcze w KVK 1, 2 się pojawiało. Teraz po zmianach dwóch dowódców tutaj dojdzie i ja go sobie tutaj gdzieś wyciągnę, bo te zmiany, które oni tutaj chcą wprowadzić dla w sumie chyba tam było 3-4 dowódców, ale największe chyba takie zmiany miał chyba Bertrand z tym drugim dowódcą. Który to był ten dowódca? Czekajcie, ja sobie to muszę przez tych zobaczyć. Ja już go nie pamiętam, powiem wam, że ja go dawno temu grałem, a mam go na pewno odkrytego. A, to jest ten Cheok Jan. O, on też dostaje reworka. Więc Cheok, Cheoku, gdzie jesteś? Oj, wybaczcie. Ej, Cheoku, gdzie ty jesteś, misiu pysiu? Ile tutaj będzie pewnie w tych nieużywanych Cheok. Albo go po prostu nie da. Nie, jest tutaj. Cheok akurat powiem szczerze, nie wiem, jak będzie tam na piechocie sobie sprawował. Chociaż nie wygląda tak źle z tym Smite combo. Przepraszam, Smite umiejętnościami, talentami, a umiejętnościami też zmienionymi. Bertrand na pewno będzie dobrze się zgrywał z Saladynem, moim zdaniem. Ogólnie tutaj ci dowódcy, no Minamoto trzeba gdzieś tutaj wrzucić jeszcze. Zaraz wam powiem o tych dowódcach, tylko jeszcze no Perusa też gdzieś tutaj można wrzucić, Ryszarda też. Tam jeszcze będzie Genghis Khan już ten, tego tu to są KVK 3. A tyle bym się, a tyle, jak dobrze pamiętam, KVK 3 też. Chyba wszystko wam wrzuciłem z tych takich ważniejszych dowódców z KVK 1, 2, 1 i 2, tak mi się zdaje. Bo jest jeszcze Henryk, z Henryka można byłoby rzucić z Tomiris. Gdzieś tutaj. Konstantyn, ale Konstantyn jest bardziej pod garnizon. On chyba z KVK 2, jak dobrze pamiętam.
No chyba w sumie tyle, co wrzucimy z tych legendarnych dowódców, nie? I tutaj, no też można gdzieś tutaj tego Mehmeda z Mulan tam gdzieś męczyć lub też Kao Kao z Juliuszem czy z Cydem, Cyda, który pan Mr. Pepa, legendarny Pepa, który kupił konto Sharka. W tym momencie on uwielbiał na KvK 2 grać z Cydem na garnizonie. No nie wiem, no i ten jego garnizon szybko nam padał, pamiętam wtedy w KvK 2. No ale ogólnie przyjmijmy, że mamy tych dowódców. No i teraz tak, Mertel jest bardzo mocny i nawet teraz Mertel z Atylą na artefakcie potrafi zrobić spustoszenie jako rally. No tak jest, nie? Więc Mertel jest w mojej liście bardzo wysoko. Dwa tutaj, no YSG to jest topka. Aleksander, czy to możemy właśnie Mertela z YSG, czy też Aleksandra z YSG, czy też Saladyna z YSG, czy też Totema z YSG, możemy spokojnie sobie tutaj bardzo fajnie sparować. Minamoto to jest taki dowódca, który bardziej się paruje z Saladyn Minamoto, nie będę ukrywał. Pyrus różnie tutaj kombinowali, bo widziałem, że Pyrus grał też z YSG, z Mertelem, Ryszarda próbowali parować z Pyrusem. Etelfleda jest bardzo uniwersalna znowu i ta Etelfleda zawsze się gdzieś tam w tych marszach początkowych przydaje. Zresztą jeżeli robicie ekspansję, czyli dokładnie to tutaj, czyli sobie tą przepraszam, ekspedycję, zawsze się mylę, ekspansja, ekspedycja. Jeżeli tu będziecie jakby tak szli po kolei i będziecie to sobie rozwijać i zdobywać te głowy, to ta Etelfleda jest warta tego, bo ona wam odda w KVK, nie? I takie jest moje zdanie, że Etelfleda naprawdę wam odda w KVK w tym momencie. I dlatego ja ją gdzieś tutaj daję do tego tieru A. Do tieru B tutaj nie wrzucam, może Mehmeda bym tylko rzucił. Mulan w ogóle nie powinno się inwestować w głów. W ogóle to, co tutaj widzicie, tak jak mam tego Mehmeda albo Mulan, to są tacy dowódcy, których, wiecie, bardziej ze skrzynek lecą, niż żebyśmy w nich inwestowali. Ryszard to jest inna para kaloszy, bo to jest dowódca, który teraz nawet przydaje się w barbarzyńcach, no ale po co inwestować w niego? Tę Fledę możecie sobie łatwo zrobić. Saladyn, jeżeli byśmy na przykład mieli iść taki jeden marsz, który potem byście zbenchowali na ławkę i chcieli mieć sokowy jakiś metamarsz, tak? To wiadomo, że ten Saladyn z YSG, czy ten Totem z YSG, czy Totem nawet jak tam z Imhotepem latał, jest to naprawdę fajne zestawienie. Ja naprawdę Totema tutaj widziałem, co robi na 3.090, chyba HWK grał Totemem i chyba były król Les grał tym totemem i naprawdę oni robili bardzo fajne raporty, nie tylko, <laughs> ja pamiętam, to oni puszczali totema jak do rally, ale też w Openie, nie? To moim zdaniem jest warte dwa, wiecie, muzea, tam nie pamiętam, czy oni wchodzą w KvK 3 czy w 2, czy dostajecie wcześniej muzea, przeważnie był w KvK 3, jeżeli dostajecie wcześniej muzea, no to tam zobaczycie, że dla niektórych dowódców ten boost robi dużo. Potem też ma bardzo dobrego boosta z z muzeum. O YG to już nie mówię, YG chyba z tych wszystkich tu dowódców to ma najlepszego boosta tutaj, co są, jeżeli chodzi o muzeum. Ethelfleda też ma niezły, Ryszard, no to już są bardziej, ja ich powiem, ja bardziej patrzę na nich Ryszarda, Ethelfleda bardziej już takim kontekstem, wiecie, że jak go wykorzystuję tam do bicia barbarzyńców, no taki inny setup sobie robię. Mehmet jest dalej takim dowódcą, który tam jak fajnie nam wydropi ze skrzynek i mamy go trochę zrobionego z tych skrzynek, to gdzieś tam go można dorzucić do tych marszy. Zależy też na ile marszy będziecie grać, nie? KvK 1 i KvK 2, ale taką metę dowódców, czy to byście chcieli iść w piechotę, w kawalerię, czy też łuków, da się zrobić z legendarnych i potem to swapujecie tych dwóch dowódców, no. Ja widziałem już, wiadomo, że gdzie jak ktoś kawaleria miał Saladyna Minamoto, potem swapik na, wtedy był Neski, Jan była taką metą, teraz byśmy zeswapowali na Huo Joankę lub też Artura z Filipem, lub też Artura też z Williamem, lecz no tam to już trzeba też kombinować z formacjami, nie? No ale tak patrzeć pod tym względem, to jest taka moim zdaniem fajna meciora w KvK 1, KvK 2, ale dużo się może zmienić po aktualizacji, jeżeli oni ją powiedzmy gdzieś wam wprowadzą w wakacje, może wcześniej. Aktualizacja, która jest jakby tak troszeczkę zapowiedziana w feedbackach, o której ja wam ostatnio nagrywałem filmik, czyli a propos właśnie Bertranda. Bertranda lub też jego Chong Jung, dobrze mówię? Do ciągu. <laughs> Pewnie zaraz będziecie się śmiać z tego, jak powiedziałem, ale znając życie, ja zawsze się gdzieś tam pyknę z tym dowódcą. Zawsze zapominam, wiecie, jak się nie gra tymi dowódcami już lata, to Chong Jung, tak. Ten dowódca, nie wiem jak tam będzie w tej piechocie ten smite działał i jak go tam sparować, nie? I tu jest mój problem, bo tutaj przykładowo jak mamy Saladyna, byśmy tutaj wrzucili i ten Bertrand z Saladynem będzie robił naprawdę dobre KP, nie? Jeżeli nie oglądaliście mojego filmu z feedbacków, który wyszedł parę dni temu, to oglądnijcie sobie, bo tam właśnie mówię o umiejętnościach, pokazuję, co tam się zmienia w tym Bertrancie. Więc naprawdę no to Saladyn Bertrand może być bardzo mocnym zestawieniem po tych zmianach w KvK 1, 2? To nie, w KvK 2 chyba to ma być zmiana akurat tych dowódców. I tam, kurde, naprawdę oni robią dobrą robotę. Tylko pytanie, jak to będzie wyglądać potem w KvK 3, chociaż mi się zdaje, że w KvK 3 te swapik lub też, jeżeli ktoś będzie, wiecie, więcej spędzał, będzie miał więcej głów i będzie mógł zagrać na dwa legendarne marsze, no to super, nie? Tylko klaskać. Ja bym nawet, wiecie, tutaj, żebym to rozbudował, miał jeszcze głowy na drugi marsz, powiedzmy, nie wiem, jakichś łuków, ja bym w KvK 3 grał spokojnie z Saladynem i z tym Bertrandem zmienionym i wrzuciłbym jakiś, nie wiem, sokowy marsz, powiedzmy, nie wiem, z Liang Hermanem, żeby robili bardzo fajne kapeki, nie? Więc, no, to jest właśnie prosta odpowiedź, Na wasze nurtujące zawsze mnie pytania, czy mam grać w KVK? To jest wszystko uzależnione od waszej gry i stylu, nie? Jeżeli będziesz, nie wiem, chciał być inżynierem, to tak jak pokazywałem wcześniej, pójdziesz bezpośrednio w epickich dowódców inżynierii, tutaj w Katarzynę, w Neresa, będziesz sobie zbierał złote głowy i potem pójdziesz w Gaemadech i Gonzalo, bo w tym momencie to jest najlepszy taki marsz inżynierii i pójdziesz w to, nie? Jeżeli będziesz chciał pójść, wiadomo, tam już w piechotę, no to nie będziesz chciał jakby tak inwestować tam tygłów na starcie, no to też możesz zrobić sobie, wiadomo, tam jakiś metamarsz związany z piechotą. Czy to jest Ragnar ze Scypią na tą chwilę, czy to jest William Wallace z Liu, czy to będzie pan BQ z Liu, no to zobaczymy dopiero w maju gdzieś. Ale ogólnie do każdej tej jakiejś opcji jest odpowiedź, czy nawet tego właśnie swapu, nie? Więc ja bym się tutaj bardziej nie sugerował. Naprawdę, na pewno byłoby, nie wiem, dla mnie, ja jakbym na przykład miał, o, może zróbmy tak, zrobiłbym na przykład takie 3-4 marsze, które ja bym uważał, które są fajne na KvK 1, KvK 2, jeżeli bym był gdzieś tam takim mid spenderem, no low spender tego nie zrobi, ale do czego bym dążył w tych początkowych KVK, nie? To wrzucimy sobie tutaj. Oczywiście Bertrand i to zostaje tu na benchu, bo to jest wszystko takie grubymi nićmi szyte i jakbyśmy to zagrali. Ja ogólnie nie szedłbym w inżynierów, bo ja tam inżynierów jakoś bardzo nie lubię. Może jakbym miał za dużo fioletowych główek, to może bym poszedł, ale bym też pewnie odpuścił. Minamoto też, Ryszard Pyrus, Ethelfleda zostaje. I powiedzmy, że mam głowę na dwa złote marsze. Jest KVK 2, nie? To na pewno bym spróbował zagrać coś z opcji z tutaj jak mamy YSG. I ja bym jednak poszedł w ten Saladyn YSG, bo lubię kawalerię, nie? Ja bym poszedł na przykład Saladyn YSG. Jeżeli, chyba że ten dev feedback wejdzie, nie? Ja bym Bertranda tu rzucił, bo wtedy będzie miał AOE damage na trzy targety. Zrobiłbym Saladyn Bertrand, a tym drugim marszem byłby albo Karol z YSG, albo Aleksander z YSG, albo po prostu, żeby bardziej zamieszać, nawet totem z YSG bym zrobił, nie? I tutaj bym jakoś pod tym mieszał. Ethelfledę bez dwóch zdań bym sobie jakoś rzucał z Joanką, żeby buffowała, slowowała, albo nawet tam kombinował ją jakoś ze Sun Tzu zrobić. Czyli z tym tutaj panem z Sun Tzu wrzuciłem. Lub też Joankę.
I jakoś bym kombinował tak, żeby grać na 3 te marsze. Gdzieś tutaj po prostu pozmieniać, nie? Coś tego typu, takie 3 marsze bym grał. Jeżeli miałbym możliwość zagrać na 4 marsze, miałbym też jakiś tam gear i by mi się to opłacało grać ze względu na KP, no to wiadomo, że tutaj może jednak byśmy puścili tutaj już jakąś tam powiedzmy dodatkową, że piechota była, nie? Chociaż tu mamy Sun Tzu z Jonką lub też z Ethelfledą, też Sun Tzu można tam, wiecie, z Bjornem poparować, żeby Bjorna tutaj w to wrzucić, albo zagrać powiedzmy coś tego typu. 4 marsze i mamy Saladyn, Bertrand. Oczywiście pamiętajcie, Bertrand to jest dalej temat wiodący tego, jak będzie wyglądał po feedbackach i po tych zmianach, czy on będzie naprawdę fajnie grywalny. Totem z YSG, Sun Tzu z Bjorn, no i Ethelfleda na przykład z Jonką. Jeżeli oczywiście Ethelfledę by się udało w miarę fajnie zrobić. No Aleksander tutaj z Mertelem to jest już taki opcja. Nie wiem, jak ten dowódca się będzie zachowywał, to musimy też poczekać. Może on też będzie na single target niezły. No, ciężko mi jest odpowiedzieć tutaj, ale to są tacy dowódcy, gdzie ja bym to jakoś tym kombinował. Tak bym szedł i na pewno bym szedł, tak zawsze mówię, starał się robić 3 marsze legendarne, czyli jeden z mety z piechoty, jeden z łuków i jeden z kawalerii. Ja bym się starał tak pójść, bo nawet osoba, która z nami grała na 3090, nie wiem, czy kojarzycie, gracz o niku Wiadro, on tam był kiedyś w jakichś filmikach u mnie, jak rozmawialiśmy na 3090. Wiadro grał na 3 marsze, wtedy metą był Nevsky Joanna, łucznicy z Liang Herman, no i wtedy piechotę chyba grał Liucze z Aleksandrem. Robił naprawdę dobre kapeki, nie? Bardzo dobrze mu szło i nic dodać, nic ująć, moim zdaniem sobie naprawdę dobrze, dobrze radził. I takie 3 marsze naprawdę fajnie. Ja uważam, że jak ktoś chce iść w open, to w open leci. Jeżeli naprawdę chcecie iść w inżynierię, a potem zrobić swapa, albo no swapa może nie, ale po prostu mieć nawet dwóch inżynierów, nie, epickich na KVK 3 i legendarnego tego Gaja z Gonzalo, to czemu nie? Też tak możecie zagrać. Wiecie, wszystko też zależy od królestw, nie? Bo królestwa niektóre też potrzebują mieć inżynierów. KvK ostatnio pokazały, że inżynierowie potrafią robić dużo i jakiś takim game changerem być. Wiadomo, open openem, ale te wieżyczki robią swoje i robią duży damage. Tym bardziej, że one naprawdę z daleka biją. Jak się dobrze ktoś rozstawi, to potrafi wykręcić mega raporty, więc ja sam w pewnym momencie myślałem, czy tutaj na koncie u mnie, żeby zrobić sobie inżynierów jeden marsz szósty, na przykład marsz inżynierów, bo myślałem o tym. Miałem wtedy gear, żeby zrobić cały szósty marsz inżynierów, ale odpuściłem, nie chciało mi się w to bawić. Wiem, żebym miał super kapeki, ale ja lubię powalczyć w Openie. Jeżeli mi kiedyś nadejdzie ochota na zrobienie inżynierię, to zrobię ją po prostu. Mam na to chwilę ilość główek i zrobię, ale to też chodzi o kwestię gearu. Na to chwilę się skupiam na rozwinięciu po prostu swojego konta, swoich 5 marszy. Ten szósty marsz, przypuszczam, i tak zostanie na mnie wymuszony z biegiem czasu i będę musiał go zrobić. Czy to będzie inżynier, czy nawet na przykład byłby łuczników.
To też można poczekać, wiecie, jak wyjdą nowi łucznicy i wtedy pomyśleć, o dobra, jest fajny łucznik, sparuję go tam, nie wiem, z Ashurem, z Shajarą, albo tak jak ostatnio nagrywałem filmik wam na temat Mighty Hill, jeżeli chodzi o formację koła i tam nagle wyjdzie jakiś dowódca, który będzie super się z Shajarą parował, no to wiecie, szósty marsz, czemu nie, nie? Albo nie wiem, będzie leczył AOE, o, będzie gość bijąc AOE będzie leczył AOE, nie? To w ogóle jakby coś takiego weszło, to... Dlaczego nie? No warto pomarzyć. Chociaż wiecie, że inne formacje się będą pojawiać za niedługo. Do 2026 roku tam są rozplanowane od grudnia do marca, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc co, tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek a propos dla graczy właśnie typu KvK 1, KvK 2 fajny i mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie. No i co? Tyle. Dzięki wielkie, że jesteście. Pamiętajcie, że Bonfire przez cały czas trwa. Tutaj nabór, ankieta, wypełniamy i tworzymy tutaj ekipę na spotkanie 28 czerwca. Już jest nas no, dość dużo, jak po tam chyba tygodniu. To jest na nieźle dużo. Tym bardziej, że to są osoby, które już wyraziły bardzo swoją chęć i zaliczkowały i wiem, że będą, więc super. A też mamy parę osób, które się tam dalej zastanawia. Jeżeli to wszystko pyknie, to już teraz chyba byśmy przekroczyli 40 osób. No, ale zobaczymy, bo to jeszcze wiem, że niektórzy nie składali podania, niektórzy się jeszcze czekają. Mamy jeszcze maj. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Elo.